Siemano widzowie, dziś wam pokażę zmiany, jakie zaszły w tej aktualizacji dzisiejszej, letniej aktualizacji. Aktualizacja na lato właśnie w Fortnite. Pierwsza zmiana to jest Darth Vader, taki boss. Kolejna zmiana to są takie Quinjet, co były w czwartym sezonie rozdziału drugiego. Kiedy się będą rozbijały. Kolejne zmiany to są takie przedmioty kosmetyczne. Pyk. A ta babka już chyba jest to. Więc tej babki się nie zalicza. Dobra, kolejna zmiana to jest taka nowa miejscówka. Na tym na tartaku ta zmiana zeszła. Jak widać. Kolejna zmiana to nowy Scar, który wszedł do Fortnite'a. Okej. Kolejna zmiana to takie darmowe przedmioty za letnie wydarzenie. Kolejna zmiana to takie właśnie kilofy i emotka. Może to wejdzie albo jest, już nie wiem. Takie skinki. Kolejna zmiana to takie style i nowe te rzeczy do tego gościa. O. I nowe style do tych skinów właśnie. Co tutaj jeszcze? Tutaj jest, nie wiem co to jest sam. <laughs> To są te wszystkie skiny właśnie. Kolejna zmiana to skrzynka, z których będą właśnie wypadać mityczne te miecze chyba, tak, te miecze, no. Kolejna zmiana to nowy NPC jest chyba. <coughs> I kolejny. <coughs> Tak ta miejscówka właśnie wygląda. Z góry. Nowe zadania są. Tutaj nowe drzewko wyrasta, widzowie. Na tej właśnie miejscówce tam gdzie Czacho. Rękawica jest na kreatywie. Wszystkie nowe przedmioty. Czy bronie nowe. Ten blaster. To jest nowe, czyli ten taka piła. To jest stare, czyli wyrzutnia flar. No. Czekajcie, tak wygląda mapa. Proszę bardzo. O, te piły można będzie znaleźć na ścianę. Jakby ktoś nie wiedział. O, to są te wszystkie rzeczy od tamtego gościa, którego robiliśmy wczoraj. I zrobimy może jutro.
No to wiesz co, ja tego nie zauważyłam, dopiero teraz.
I tak ta miejscówka będzie wyglądać. Jak to drzewko urośnie właśnie tam. I odbudowują wykrzywione wieże, nowy budynek jest.
Kawę z cytonium, kurwa, wsypał.
Nowy budynek właśnie budują. Już wybudowali. I odbudowali właśnie Big Bena też.
No tak to wygląda na razie. Motorów jeszcze nie ma. Kolejne zadania. Wyrzuty oferty to już pokazywałem. Nowy przedmiot na kreatywie. No tutaj tak będą te korzenie wyglądały, ale to w gorszej grafice nam pokazali. A tak to będzie wyglądać. <clears throat> Teraz miejscówka tego Dartha Vadera, tego bossa, kluczarki. I tak będzie nad tą no, miejscówką tego będzie taka ikonka na mapie. Ta rodzinka kamienia nas się przeniosła, zamek buduje. Piesek z siorba sobie gryzie. To drzewko jakieś wyrosło chyba, nie wiem, co z tym chodzi, ale okej. No i to by było już na tyle, widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę, jakiś komentarzyk miły i subika z dzwoneczkiem. Pa pa!